Ahoj żeglarze! Wraca legendarna impreza. Regaty o Puchar Gryfa Pomorskiego. Mamy przygotowaną dla Was ambitną trzystumilową trasę. Świnoujście, Arkona, Falsterbo, Christiansø, Świnoujście, więc wody Bałtyku Zachodniego. Startujemy dziewiątego czerwca, więc już niebawem. Mam nadzieję, że szykujecie swoje jachty, szykujecie załogi yy, i razem wspólnie będziemy rywalizować o legendarne trofeum, jakim jest Puchar Gryfa. Ta impreza wraca pod egidą Zachodniopomorskiego Okręgowego Związku Żeglarskiego, pod patronatem marszałka województwa zachodniopomorskiego Olgierda Geblewicza i tylko na Pomorzu Zachodnim. Serdecznie zapraszam.